Dobra. Nawóz nasypaliśmy. Jedziemy na pole. Jedziemy rozsiewać. Będziemy rozsiewać nawóz, wieloskładnik na owies. Gdzieś tam niedużo, około 200 kg. Gdzieś około 200 kg na hektar. Ale to więcej Wam opowiem już na polu. Do zobaczenia na polu. Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj rozpoczynamy siew owsa. W pierwszym etapie wysiejemy sobie nawóz w ilości, jest to wieloskładnik w ilości 200 kg na hektar. Nie będę dużo dawał nawozu. Myślę, że tyle wystarczy. I tak jak mówię, 200 kg na hektar. Dzisiaj rozsiejemy, a jutro będę chciał z samego rana zacząć siew. Tam zboże już mam przygotowane. I tak mówię, będę chciał częściowo zasiać jutro około 10 hektarów. Zobaczymy, jak to będzie szło. Ale dziś mniej więcej tyle planuję. I te 10 hektarów to mam w jednym obrębie. 10, może więcej nawet tutaj. Jest około może 16 hektarów, 15. To jest 15 hektarów w tym jednym obrębie. No ale w kawałkach od 15 arów do 5 hektarów, 12 czy w 13 bodajże w kawałkach i dlatego jeszcze jakby na dodatek mało tego było rozdrobnione. Taki plus, że te pola są blisko siebie, to tu jest taki plus. No a jakiś tam dodatkowy minus to to, że teren jest górzysty, no ale to takie mam pole niestety. Tak jak wspomniałem, będziemy jutro rano zaczynać ten siew.
Owsa, w sumie wszystkiego owsa będę siał około 20 hektarów. Na pewną część, tam około 5 myślę, będę wywoził obornik. No i obornik, no i będziemy siać to jakoś tam powolutku. Teraz jesteśmy na polu, nie wiem, tu chyba 20 arów jest. Troszkę buja, ale to nie jest aż taki mankament. Gorsze to, że są pagórki. Kiedyś jeszcze jak miałem bizona, to nie było problemu tutaj z wykoszeniem tych pól. No ale od tej pory, co kupiłem to Kano, czyli już trzeci sezon to będzie, to jest problem wykosić te pola, bo jednak się grzebie. Koła się buksują i nie mogę wyjechać. Trzeba bardzo, bardzo umiejętnie to robić, kombinować, żeby wyjechać, żeby to wykosić. No ale cóż poradzić, jakoś trzeba dawać radę. Dobra, to się tak jak mówię, rozsieję ten nawóz, a jutro zaczynamy siew owsa. Coś tam jeszcze wam więcej dopowiem przy sianiu tego owsa. Tutaj jeszcze, jak widzicie, zaorałem na zimę. Przedplonie było pszenżyto. Przedplonie było pszenżyto. No tam gdzieś około 6 ton kosiłem pszenżyto w tamtym roku. Nie było za dużo tego pszenżyta. Chodzi mi z hektara, bo też dotknęła delikatnie susza, zrobiła swoje i ten plon nie był rewelacyjny. Tę dzierżawę tutaj to mam już piąty albo szósty rok. Rzepak miałem tu tylko chyba raz. Będzie to trzeci rok, jak był tutaj rzepak, tak, był rzepak. Pszenżyto ostatnio, wcześniej była pszenica i 3 lata temu rzepak, a tutaj teraz to będzie czwarty rok, to czyli 5 lat będzie od rzepaku. No i będę myślał na tych polach zasiać no rzepak. Trochę tak nie bardzo tutaj chciałem siać rzepak ze względu no, na to, że tu teren górzysty, nierówne te pola, podjazdy, najgorsze tam pierwsze wjazdy z azotem, No tam z siarczanem magnezu, no to jest też może być problem, bo tutaj no musi być w miarę sucho, żeby tutaj wjechać. No ale tak mi pasują teraz pola. Będę musiał niestety tutaj troszkę ten rzepak zasiać na tych polach, czyli tam około, nie wiem, 15 hektarów, a resztę będę gdzieś tam starał się na tych polach równiejszych, no żeby sobie nie komplikować tej pracy, żeby jak najmniej tam gdzieś, jak najmniej to było, żeby to było skomplikowane. Dobra, teraz lecimy z nawozem na polu, które ma 10 arów. To jest trzecie pole, które już przejechałem tutaj. To takie, mówię, takie więcej kręcenia jak tego siania nawozu, no ale... No i te ilości też 300 kg na hektar to takie są to ilości umowne, bo nie sztuka na takim polu wysiać nawóz. Tak bardziej pi razy drzwi. Nawigacja by się przydała, ale to na takie małe kawałki to i nawigacja by nam raczej chyba nie pomogła, bo szkoda by było mieć nawigację. Na niektórych polach by się przydała pewnie z tego względu, że jak jest większy kawałek, bo na pewno robię nakładki. No ale to mówię, w większości są takie, że przyjadę raz albo dwa razy rozsiewaczem i mam nawóz rozsiany, a tak jak mówię, no nawigacja sama w sobie też kosztuje na pewno nowoczesność, no i wygoda, oszczędność w siewie nawozów, w aplikacji tych nawozów, ale tutaj u nas to raczej mówię, nie zdałoby egzaminu, bo te pola są za małe, zbyt rozludnione. Dobra, to na dzisiaj tyle. Zapraszam na dalszą część. Oglądajcie.
Straight up the street to a penthouse. Straight up the street to a penthouse, Miami Beach. Yeah, yo. Niggas talk crazy on tweets. They don't want it cause I come to defeat. They don't want it. I peep, these niggas all sweet. Bamboo sticks all in the Jeep. It's a new weirdo every week. Weirdo. Either what, put it up for my seeds. Put it up. No cure for the IG disease. No cure. Anything for clout.
Beach, yeah, yo. Niggas talk crazy on tweets. They don't want it cause I come to defeat. They don't want it. I peep, these niggas all sweet. Bamboo sticks all in the Jeep. It's a new weirdo every week. Weirdo. Hit the what, put it up for my seeds. Put it up. No cure for the IG disease. No cure. Anything for clout.
I'm so lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. One and only broken angel. Come and save me before I fall apart. I'm so lonely. I'm so lonely. So lonely, broken angel. I'm so lonely, listen to my heart. One and only broken angel. Come and save me before I fall apart.
من دوست دارم که چشم من گریه نده، نه نمیتونم بدون تو حالم بده. باشی کنارتم تا آخرش دیوونتم، تو نمی‌دونی که جونمی.
Już siejemy owies. Wczoraj rozsiewałem nawóz, a dzisiaj działamy siewem owsa. I tak, siejemy tutaj owies na pierwszej działce, jest to działka największa, około 5 hektarów. Orana była ta działka na jesieni, orka zimowa. No i nawóz w ilości 200 kg wysiałem na hektar. Zaczynamy od największego kawałka. Sieje się troszkę jak po kartoflisku, z tego względu, że nie było to bronowane, bo nie mam brony, bo zawsze jakoś tam przez te 5 lat miałem na większości działek, może nie na większości, ale tam to co na większości, co na wiosnę siałem, miałem poplony i nie mogłem tego ruszać do końca lutego, więc zawsze była orka robiona na wiosnę. Plusem było to, że nie było takich wyboi jak dzisiaj, tak jak widzicie, a minusem na pewno to, że susza, która dotykała przez te parę lat, na pewno też ta orka wiosenna nie była wskazana. No bo wiadomo, że tą ziemię wysuszamy. No ale poplony mi się skończyły, miałem te plony przez 5 lat. A tak jak widać, jeździ się jak na kartoflisku, no ale tą bronę trzeba będzie w przyszłości pewnie zakupić, żeby to wcześniej można było jakoś tam podrównać. No, żeby to się lepiej siało, szybciej, bo tak to nie popędzę za szybko. Owies ten wysiewamy w ilości Około 220 kg, czyli jest to jakieś 450 nasion na metr kwadratowy. Tak jak wspomniałem, odmiana Bingo. Już kilka lat wysiewam tą odmianę. No i w tym roku z własnych nasion. No i tak jak mówię, siejemy największy kawałek, około 5 hektarów, bo coś pogoda się zaczyna komplikować, a dzisiaj będę chciał zasiać około 10 hektarów. Zacznę od tych największych, a te najmniejsze sobie zostawię, bo pewnie może się nie udać, no zobaczymy. No i tak wspomniałem, brona by była wskazana, zabronować to wcześniej, no ale brony nie mam, trzeba było pomyśleć nad zakupem brony hydraulicznej pod case'a. To zawsze mówię, zawsze by to przeleciał, przejechałby pierwsze bronami, wtedy to mówię, lepiej by to jakoś tam wyglądało, lepiej by się siało, a tak ta ziemia po zimie jednak wydawałoby się, że niby mokro, bo padało u nas przez 2 dni, padało, tam taki był lekki deszczyk, ale tak jak byłem wczoraj, rozsiewałem nawóz, tak jak dzisiaj widać, to tego deszczu nawet na ziemi nie widać, więc można by było wcześniej siać, zaczynać. No ale tam mówię, nie jest jakoś późno, już ta pora jest optymalna do wysiewu. No ale to mówię, pewnie będę kończył gdzieś tam w pierwszym tygodniu po świętach, z tego względu, że mam wywozić obornik przed częścią pól, które mam, na których mam wysiać owies, między innymi na tym kawałku, gdzie tam jeszcze nie skończyłem wyrywania tej aronii. Mogliście tam obejrzeć ten filmik z czyszczenia tego pola. Jakoś to tam rewelacyjnie bardzo nie szło, no ale tam powoli, powoli to pójdzie. Tylko mówiłem, muszę jeszcze wziąć to, wyciągnąć. Te korzenie, które powyciągałem, zrobić, powyciągać krokodylem na przyczepę, no i gdzieś tam to wywieźć. No i później jeszcze raz głęboszem przyjadę, żeby to resztę powyciągać, no i myślę, że będzie gitara. Gdyby nie było amortyzowanej osi tutaj w John Deere, to na pewno bym się nieźle wyskakał, a tak zawsze tam bardziej ten komfort pracy lepszy, ale mówię, chociaż jest amortyzowany przód, no i kabina jest też amortyzowana, to na siłowikach hydraulicznych, no ale jak tak jak widzicie, <laughs> buja nieziemsko. Ten kawałek można by było, jest Jest dość długi, tylko że orkę robiłem w poprzek, nie wzdłuż, nie na długości, z tego względu, żeby tam, mówię, jakoś ciągnik nie miał aż tak bardzo ciężko, bo tu jest dość duża góra. No i wiadomo, no i siew robię w poprzek. Z tego względu, że no jeszcze bardziej by pewnie bujało, żeby miał jakoś tam. Zawsze staram się te górki tak jak mam, czy koszę, czy sieję, jak się da, to w poprzek pagórka, a nigdy tam wzdłuż. Ale mówię, nie zawsze tak się da, jak są wąskie kawałki, no to nie ma to sensu, bo więcej kręcenia. Ten kawałek długością może mieć około 300 metrów, a szerokością może 100-150, nie wiem, ale mówię, robię w poprzek, żeby to i mniejsze zużycie paliwa było. No i mówię, na pewno to troszkę dłużej, ale jakoś tam może oszczędność na paliwie. Dobra, to oglądajcie, gdzieś tam nagram jakieś, postaram się nagrać ujęcia z dzisiejszego siewu. No i trzymajcie się, do następnego, na razie, cześć Wam.